Witam Państwa bardzo serdecznie w siedzibie Digital Knowledge Village na gali zorganizowanej przez Experience Institute.
My zrozumieliśmy, tak samo jak zrozumiał rynek, że Customer Experience i Employee Experience to jest układ naczyń powiązanych i nie można o tym zapominać.
I ze swojej strony chciałam serdecznie pogratulować Państwu tych pięknych nagród i tego wspaniałego podejścia do budowania dobrych doświadczeń klientów.
Jest nam niezmiernie miło odbierać tę nagrodę i jest to dla nas ogromne wyróżnienie, tym bardziej, że nagrodę odbieramy po raz szósty z rzędu.
Zdajemy sobie sprawę, że ta nagroda jest pewnego rodzaju zobowiązaniem do dalszej, wzmożonej pracy dla nas i mam nadzieję, że zobaczymy się tutaj za rok. Dziękuję.